W wieku 88 lat zmarł papież Franciszek. Papież, który na swoje audiencje w Rzymie przyjmował wielkie gwiazdy sportu, takie jak na przykład Robert Lewandowski, czy nieżyjący już też Diego Maradona. Kłopoty zdrowotne papieża sięgają lutego bieżącego roku, kiedy dostaliśmy od mediów informację, że stan zdrowia papieża Franciszka jest gorszy, że się pogarsza i z każdym dniem jest coraz gorzej. Dopiero dzisiaj, 21 kwietnia, w poniedziałek wielkanocny, otrzymaliśmy informację od Watykanu, że papież Franciszek odszedł do domu Ojca. Papież Franciszek był wybitnym kibicem San Lorenzo. Jeszcze będąc arcybiskupem, należał do tego klubu i corocznie 1 kwietnia, kiedy była rocznica powstania klubu San Lorenzo, przyjeżdżał i odprawiał mszę właśnie za ten klub. W związku z tą tragiczną informacją, jaka przyszła do nas dzisiejszego poranka, mecze PKO Bank Polski Ekstraklasy oraz niższych lig mężczyzn oraz kobiet będą poprzedzone minutą ciszy, by uczcić pamięć legendarnego, ikonicznego papieża Franciszka. Dodatkowo w świecie piłki, a szczególnie włoskiej, panuje ogromna żałoba. Mecze Serie A zostały odwołane.